Hej, cześć, siemanko, z tej strony ja, Patryk Game of Gaming. Dzisiaj unboxing shiftera od Logitecha. A więc zaczynamy. Pierwsze, co robimy, to odwracamy pudełko i otwieramy nasze pudełeczko. W ogóle jest tak bardzo ładnie zapakowane, wam muszę powiedzieć. Jest naprawdę ładnie zapakowane. A więc otwieramy w takim bądź razie. Wyciągamy na sam początek samego shiftera. No i w sumie to by było na tyle w pudełku, ale no najważniejszy jest nasz shifter. A więc tak. Teraz pytanie jedno, jak ja go tu otworzę? Dobra, nie wiem, jak go otworzę. Dobra, mamy kabel. Wyciągamy. Mamy tutaj naszego shiftera. Ło, działa naprawdę nieźle. I teraz tak, pierwsze co zrobię, to go zamontuję tak dla testu. Tylko obniżę trochę kamerkę. Dobra. Tylko tak. A dobra, tu trzeba to <laughs> tak odkręcić troszeczkę, nie pomyślałem, że to trzeba odkręcić delikatnie. Bo mi troszeczkę w biurko nie wchodzi. Dobra, dokręcamy w takim razie. Czekajcie. Ja to odkręcam, czy ja to dokręcam? Nie, dokręcam to jednak. Okej. Dokręcone już się trochę trzyma, jeszcze tutaj te zakręcamy. Oczywiście, aby nie upadło. Dobra. I tak, skrzynia działa tak, pyk, jest luz. Weszło w sam środek, tu nawet się dotąd. Dobra. Pyk, jedyneczka, dwójeczka, trójeczka. Poczekajcie. Trójeczka, czwóreczka, piąteczka, szósteczka. A i tu trzeba... A i teraz jest też sześciobiegowa jest. Z tego co tu widzę. Chyba, bo tu jest niby narysowany tu jeszcze ten. Chyba w tą stronę to się...
Poczekajcie. Bo ja tu muszę to rozgryźć delikatnie, bo tak jakby to powiedzieć, pierwszy raz mam styczność z takim czymś, no nie wiem. Okej, w takim razie ja to teraz będę podłączał do kierownicy i pokażę wam, jak to podłączyć. A więc widzimy się za momencik. Jestem już po przerwie i przy okazji tutaj przesunąłem troszeczkę tego shiftera. I teraz pokazuję, jak to dokładnie zamontować. Pierwsze, co robimy, no to musimy wziąć i tak postawić albo w inny nieco sposób. Że może poczekajcie. Postaram się to tak postawić jakoś sensownie, abyście widzieli. Tu mam nadzieję, że będzie może trochę widać. Obniżę trochę statyw i powinno być widać. Tu jest taka gałka, tu jak widać jest narysowana. I tu po prostu podłączamy to. A więc tak, biorę teraz tutaj kabel. No ma tą wtyczkę, co tu jest potrzebna. I teraz tak, jakoś to sensownie teraz zrobić. Dobra. I to po prostu wpinamy w to. Dobra, wpięte. I teraz tu to wsadzam w to, aby ten kabel tak nie uciekał aż tak mocno. Tylko troszeczkę ten kabel za długi. No nic, no przeżyje się. Okej, no i no teraz w sumie jedną z jedynych rzeczy, którą się robi, to bierze się, odwraca tą kierownicę i się ją stawia na jej prawidłowym miejscu. Tylko ja tu akurat mam jeszcze klawiaturę, kable związane z klawiatury z kierownicy do klawiatury. Są po prostu w sobie już ten, aby po prostu nie latały te kable. Dokręcamy kierownicę. Troszeczkę podwyższę statyw, aby było lepiej widać. Dobrze. I teraz też trzeba zrobić jedną rzecz. Trzeba odkleić logo, nie logo, tylko no, wiecie, o co chodzi. Proszę bardzo. Odklejone. Widzimy się za chwilę i pokażę wam już efekt końcowy, jak to wygląda. Jestem już z powrotem, jak tu widać. Wszystko już jest zamontowane i włączone. I teraz tu się przybliżę.
I teraz tak. O, jest gałka. Biorę na luz. W grze wchodzi luz, no nie? Tylko będzie zgrzytało, bo jest manualna ze sprzęgłem nastawiona. No dobra, jedyneczka wchodzi, dwójeczka wchodzi, trójeczka wchodzi, czwóreczka idealnie, piąteczka i szósteczka. A jeżeli chcemy włączyć wsteczny, działa to w ten sposób, że na to naciskamy i jedziemy na szóstkę. I żeby wyjechać, nie wyjechać, tylko wyjść z trybu wstecznego, trzeba nacisnąć i wziąć po prostu na luz. Na luz albo na bieg. A więc tak to właśnie wygląda. A więc dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, a więc do zobaczenia, do następnego, na razie.